W odcinku osiemset pięćdziesiątym szóstym pokazywałem, jak przy pomocy formuły wyznaczyć dekady dla dni w miesiącu i w komentarzu pod tym filmem Tommy Dub zaproponował bardzo fajną formułę, która kieruje się bardzo sympatyczną logiką. Chciałbym pokazać Ci tę formułę i omówić tę e, logikę. Do dzieła. Więc mm, to mi zaproponował, żeby sprawdzać, czy dzień wyodrębniony z daty, czy jest mniejszy lub większy od jakiejś liczby, podobnie jak ja. Więc jeżeli sprawdzimy, czy dzień wyciągnięty z daty jest mniejszy niż jedenaście, to w wyniku takiego porównania otrzymamy prawdę albo fałsz. Spójrz, mam fałsz, kopiuję do dołu, dla pozostałych wartości będę miał albo prawdę, albo fałsz. Warto wiedzieć, że po, przy dodawaniu e, lub odejmowaniu fałszy i prawd e, do siebie albo do liczb, te fałsze i prawdy będą konwertowane na zera i na jedynki. Zobacz, że jeżeli powiem Excelowi do tego fałszu dodaj mi jeden, to fałsz to jest zero, zero plus jeden wyjdzie jeden. Tymczasem dla prawdy wyjdzie dwójka, bo prawda to jest jeden, więc otrzymamy w ten sposób dwójkę. I jak można to sympatycznie wykorzystać? Zobacz. To mi D A B zaproponował, aby formuła wyglądała następująco. Równa się dwa. Dlaczego dwa? To zaraz zobaczysz. I od tej dwójki będę chciał odjąć Będę chciał odjąć jeden, jeżeli trafię na pierwszą dekadę miesiąca, jeżeli trafię na dzień, który jest mniejszy niż jedenaście. Jak takie coś otrzymam? Otwieram nawias i powiem Excelowi: użyj funkcji dzień, wyodrębnij ten dzień z daty i sprawdź, czy ten dzień jest mniejszy niż jedenaście. Zamykam nawias. Zobacz, że w wyniku takiego porównania otrzymam prawdę albo fałsz. Jeżeli trafię na pierwszą dekadę, to wyjdzie prawda. Prawda będzie przekonwertowana na jedynkę przy odejmowaniu. dwa minus jeden da mi jeden. Zatwierdzam to enterem, kopiuję do samego końca w dół i spójrz, tam gdzie mam pierwszą dekadę, tam wskoczyła jedynka. Tam gdzie mam dekadę drugą albo trzecią, pozostała dwójka. Co mogę dalej zrobić z tym fantem? Wchodzę do formuły i powiem Excelowi, że chciałbym dodatkowo jeszcze dodawać teraz do tego jedynkę albo, albo zero w sytuacji, gdy dany dzień jest z trzeciej dekady miesiąca. Więc znowu otworzę nawias, aby zachować kolejność działań, użyję funkcji dzień i wyodrębnię ten dzień z daty i powiem, żeby Excel sprawdzał, czy dzień jest większy niż dwadzieścia. Zamykam nawias. I spójrz teraz, co się dzieje ciekawego. Na początku mam dwójkę. Ten, te dwa warunki, te dwa porównania, czyli to porównanie i to porównanie, nigdy nie będą obydwa spełnione jednocześnie. Albo będzie spełnione jedno, albo będzie spełnione drugie, albo nie będzie spełnione żadne z tych porównań. Więc jeżeli nie będzie spełnione żadne, czyli dzień nie jest mniejszy niż jedenaście i dzień nie jest większy niż dwadzieścia, to znaczy, że on jest ze środka, czyli dekada druga, więc zostanie dwójka, bo będzie dwa minus zero plus zero.
Fałsz, fałsz, pamiętaj, to są zera. Jeżeli będzie spełniony ten pierwszy warunek, to pierwsze porównanie, to nie będzie spełniony drugi. W takiej sytuacji, jeżeli spełniony jest ten pierwszy, wyjdzie z niego prawda, dwa minus prawda da nam jeden, bo prawda będzie przekonwertowana na jedynkę. Prawda, że sprytnie Tommy Dab sobie to wymyślił? Zatwierdzam tę formułę enterem, kopiuję do samego końca w dół i spójrz, mam jedynkę, dwójkę albo trójkę. Jeżeli chciałbym jeszcze mieć literkę D, to oczywiście ustawiam się w tej formule na samym początku, otwieram cudzysłów, wpisuję D, zamykam cudzysłów i użyję enda, aby skleić tę literkę D z tą liczbą, która wychodzi mi w wyniku tych fajnych porównań. Mam nadzieję, że podobało Ci się konwertowanie prawd i fałszy na jedynki i na zera i ta operacja logiczna, ten tok rozumowania, który Tommy Dab przyjął, też Ci się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę pod filmem, umieść też komentarz, jeżeli masz jakieś przemyślenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.